Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Laundering Simulator. Zapraszam Was po raz kolejny do naszej pralni nie tylko ciuchów i dywanów, ale... Kuźwa. Ale również innych rzeczy. Pamiętacie, że przyszła do nas ostatnio mafia? I ja bym musiała im zapłacić. Ja bym musiała im zapłacić. Oficjalna strona mafii. Boże, jak 1000? Weź pożyczkę. No ja nie mogę, no. Kurczę, nie mogę nawet wziąć tyle pożyczki. Ja nie mam tyle pieniędzy. Nie, to się robi, słuchajcie, tutaj coraz po prostu ciężej. Dobra, tak, 29. Ja sobie tutaj jeszcze te ceny zobaczę i automatycznie je ustawimy.
What the hell happened to these?
Dobra, na pomarańczowo chcę. Na pomarańczowo chcę uprać, także proszę bardzo, będzie na pomarańczowo. Ja Was zachęcam, moi drodzy, do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Pamiętajcie o zostawianiu komentarzy, chociażby jakiejś emotki, o podbijaniu filmów. Z góry Wam bardzo, bardzo serdecznie za to dziękuję. Buziaki wysyłam za zaangażowanie w mój kanał. Dziękuję również moim wspierającym, którzy tutaj teraz się wyświetlają. Serducha, przytulasy, buziaki dla Was. Pamiętajcie, że bonusowo dla osób wspierających odcinki są dodawane wcześniej i teraz nie wiem, jaki kolor, niebieski. Dobra, niebieski, niebieski.
All right, you got yourself a customer.
Dobra, niech się pierze. Słuchajcie, ja na razie nic nie płacę. Mnie po prostu nie stać. Nie stać mnie. Gdzie jest jedynka, dwójka? Gdzie jest jedynka? Co tu było jedynką? Co ty miałeś?
Cheaper than getting a new one.
Co ty chcesz ode mnie, chłopiak? Ja nie mam żadnej jedynki. Co? Co on chce za jedynkę? W poprzednim odcinku też odkryłam piwnicę. Ej, a tutaj nic nie ma czasem? Przypadkiem? No oczywiście, że jest jedynka. <laughs> Idę. Ej, ale czekaj. Czekaj, czekaj. Dobra, chwila, moment. Już, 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 proszę.
Your duds are now spotless.
Jesteś zadowolony?
Wish I could say the same about my record.
No tak, odkryłam piwnicę, Boże, strasznie dziwnie się patrzą w tej grze, nie?
Perfect. Now I can go steal the laundromat and steal.
I są tam, kupiłam chyba pralkę, nie? Z tego co pamiętam do tej piwnicy.
You know what really sucks? When someone tells you to start breathing manually. And then you do.
Ej, do babci trzeba iść. Tam trzeba kupić w ogóle jakieś rzeczy. Kurczę, pieczone, jak? Za co? Za co? Dwójka.
Dwójka jest do góry, dywan. Tylko czy on jest? Tak jest, Boże, jest wyprany, wyprasowany, wychuchany i wydmuchany. Nie patrz tak na mnie, kobieto, bo jesteś po prostu creepy. Dobra, wyprasuję im. Ile mamy kasy? O, ładnie, 786. No to potem, słuchajcie, wszystko popłacimy, ale myślę, że w pierwszej kolejności to ten 1000 do mafii, nie? Żeby oni nam znowu tutaj nie przyszli, nie nawiedzili nas. Czy tutaj...
All right.
Czy ktoś piernął w mojej pralni? Czy tutaj jest w porządku z tymi wszystkimi płynami? Zejdę sobie na dół. Tutaj mamy tą jedną pralkę. Tutaj jest w porządku. Dobra, czyli jedną tutaj mamy.
Good deal, unless you drink it all.
Super. Tutaj pani sobie coś tam kupuje, bilecik. Dobra, idziemy do babci. Babciu kochana nasza, co u ciebie słychać? Trzeba dzisiaj będzie zrobić może jakieś klapeczki? Ale to po zakończonym dniu raczej. No i tu musimy coś kupić, ja wiem, ale ja nie mam po prostu kasy.
Come on.
Ja muszę najpierw zapłacić mafii.
Let's make my socks smell legally.
<laughs> Trójka. Trójka to jest znowu dywan. Proszę bardzo serdecznie. Czy ty też tak będziesz na mnie patrzeć?
Careful with these threads. They're now 20% cleaner and 100% more irresistible.
Też, okej. Tutaj mówiliście o wiadomościach, ale
Wish my wallet can't
nie ma nic, a z tą pizzą nie wiem, o co chodzi. Dzień dobry, witam serdecznie. Zero reszty i pan chce na czerwono.
Hey, don't lose your tag. It's the only one I got.
Dobra.
Huh.
Mocno brudne, na czerwono. Tutaj jest pusto, czyli mogę przyjąć kolejne pranie, ale nikogo nie ma. <laughs> 950 już mamy, także 981. Także no, dzisiaj zapłacimy ten haracz, słuchajcie, musimy. Musimy, nie mamy wyjścia po prostu. Idziesz do mnie, czy sama sobie będziesz prała? Chyba sama. Ej, a ta kasa stąd to się jakoś zbiera, stawiając, no tak, zarabiasz na klientach, chyba że to wiecie, jak kupują, to od razu nam wpada ta kasa. Też tak może na zdrowie, też tak może być. Pani przyszła po czwóreczkę. Proszę bardzo, wyprane, wyprasowane, wydmuchane, wychuchane.
This almost makes up for the weird fish smell I
No i <laughs> jednak zadowolona, jakość detergentu coś im tam nie do końca pasuje. Ej, mamy 1001, 1062. Idę zapłacić to, żeby nas nie dojechali znowu. Zapłać. No, zapłać, zapłać i trzeba będzie zobaczyć, wiecie co, czy nie ma tam w tych ulepszeniach, że nie musimy płacić tego haraczu, umiejętności. O, małe rachunki, wielkie emocje. Każdy poziom zmniejsza kwotę podatków. Tu nie możemy. Zwiększa szansę na przekupienie urzędnika miejskiego. Ej, kupmy to sobie. A nie mam tyle kasy. Tutaj nie.
Każdy poziom blokowuje nowe miejsce na pralkę, nowe miejsce na pralkę do czyszczenia. Piwnica odblokowuje mechanika, który za opłatą samodzielnie naprawi twoje pralki. O, to by też nam się przydało, ale to ponad 1000. Dobra. Oni sobie tutaj radzą z tego, co widzę.
All right. Another masterpiece of cleanliness.
Wyprasuję.
Billy would shed tears of joy.
Proszę. Okej. No i zbieramy kasę na to, co oni chcą, żebyśmy tam znowu wykonali. Cenioną wiertarkę woźnego, monitor i przerażającą manekina. Przerażającą manekina. Dobra, piąteczka. Okej, proszę serdecznie.
Clean clothes, no questions asked. Just how we like to do things here.
Dziękuję, do widzenia. Tutaj jest, tutaj jest.
Let's make my socks
Jeszcze lepszych detergentów ja nie mogę kupić, także no niestety ja nie mam na to na zdrowie <laughs> wpływu. Dobra, niedługo trzeba będzie pouzupełniać. Poczekajcie, jak już tu jestem i mam to pod ręką. No, dawaj. No, uzupełniaj się. Okej. Tutaj. Tutaj od razu. Tutaj. Wow, tu już było słabiutko. Dobra, to możemy wyrzucić.
You're free now. Go on, live with my other regrets.
Czy to nasza babcia coś tutaj gada? Babcia? Coś chcesz? Zimno ci? Klan ci się znudził, czy co? Dobra, i jeszcze ktoś jest? Nie. Nikogo tutaj nie ma. Mamy 332 tylko kasy i tutaj mamy jeszcze rachunki. Tutaj. Więc podatki.
There goes my hard-earned cash.
Rachunki.
Hope they at least name a pothole after me.
Dobra, zostało nam 93. Ale mamy, słuchajcie, wszystko na czysto. Mamy popłacone, ale mamy brudno. Okej, bo zaraz będą marudzić, że muszą siedzieć w brudzie. Tutaj. No, idź, idź, idź. Wyprałeś sobie koszulinę, to idź. Tutaj, proszę bardzo. Wszystko jest w porządku. Okej, obsłuż pozostałych klientów i zakończ swoje działania. Dobra, no to niech pan sobie tutaj siedzi, a ja skoczę. Czy mamy tutaj jakieś... Mamy tak, mamy zamówienie, okej.
They say money can't buy happiness, so maybe I should craft some happiness.
Na dowód osobisty. Wybierz w górę, naciśnij, wybierz w dół, następny etap maszyny. Q, następny etap. Jak to się... No. Okej, udało się. Ile my za to w ogóle dostaniemy? Wyjdź z maszyny, escape. I tu mamy... A, to jest karta bankomatowa, nie?
Mint condition.
Eh, literally.
I to się dawało, z tego co pamiętam tutaj. Ile dostanę? 200, 200. No, pięknie. Niech więcej składają takich zamówień. Ja jestem jak najbardziej za. Ja mogę robić dowody, karty bankomatowe. Tutaj już nikogo nie ma. Ej, a ja tutaj mogę zamknąć w ogóle te drzwi. Poczekajcie. Nie, nie, nie. Nie, chyba nie mogę. Okej. Bo chciałabym coś podrukować. Albo kasę, albo klapeczki, albo to i to. To bym chciała. Tu były klapki. Gdzie były klapki? Tu były klapki, się drukowało, nie? Jak to się robiło? Kurczę. O, tu, dobra. Okej, i tu mamy kasę. A jak my tutaj stoimy? Pojemność pojemnika, ten tusz mamy mało. No ale dobra, spróbujmy.
Wet Dreams Laundry, where even the back room has a specialized spin cycle.
Może jeszcze coś nam wydrukuje.
<laughs>
Okej. Dobra. Raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy jeszcze mamy gdzieś tam ten tusz w magazynku naszym, czy nie. Bo tu już będzie końcówka. Okej. No, aha, o następny etap. O, ledwo. <laughs> Fuksem mi się udało. Dobra, mamy to. Drugi pieniążek. Jak następny etap? Więcej nie mam tuszu może, co? Kurczę. To co, tylko dwa pieniążki będę miała? No. Dobra, trzeba sprawdzić, czy jest ten tusz w magazynie. Okej.
It belongs in a museum, or at least in the hands of some gullible schmuck.
Kurczę, pieczone, ej. Dobra, nawet z tym nie idę, bo wstyd iść z dwoma banknotami. Dobra, otwórzmy tu. Tutaj też przekręćmy. Dobra. Tutaj też przekręćmy. Schowaj trefny towar? A, dobra, nie, myślałam, że jest nalot, a to mi pokazuje, że tutaj się chowa, nie? Ten trefny towar. Tusz, tak, dobra, tylko czy stąd ja muszę wyrzucić? Nie, usunęło się samo. Dobra, czyli mamy tusz. Mamy tusz i w sumie ten papier bankomatowy to ja już bym też stąd wypierdzieliła. Co to starczy? Znowu na dwa banknoty.
No.
And just like that, it never existed.
Okej. Okej, okej. A tutaj jak to wygląda? Nie mamy tandetnych klapek. Oj, oj, oj. To niedobrze. A tutaj? No nie mamy. Nie mamy tandetnych klapek. No to dobra, no to chwila, moment. Zrobimy kasę. Jak tutaj wszystko już mamy na maksa.
Easy, Eddie. Just count to 10.
Babka coś tam gada, słuchajcie. Od początku.
Get over here. I need you for something.
No, gada tam. Okej.
Can you come over here for a minute, kid?
Tutaj, może wiecie, już nie chcę telewizora. Może chcę iść spać.
Hey, Sonny, hop over here for a second, will you?
Babusia nasza, okej.
I think I asked you nicely to help me.
Tutaj.
Eddie, come here. I'm calling, ain't I?
A na razie idzie dobrze.
Did you not hear me the first time? Get over here.
Okej.
How much longer?
A, ej, ale klikłam, ale nie załapało mi. <laughs> Ale chyba bym źle kliknęła.
Did you get stuck in one of those machines?
Dobra, mamy to.
Where are you? You lame-brained lummox.
Następny etap maszyny, dobra.
You're absolutely useless.
I to, co nie zawsze mi wychodzi, to jest właśnie ten etap maszyny.
This is elder abuse. I'm gonna call social services on your dumbass.
Okej.
Eddie Weiser's laundry is bad and he should feel bad.
Okej. Okej. Już jest coraz lepiej. Ej, ale czekajcie.
Eddie Weiser, you get over here right this instant.
Dobra, nie mówię, bo zaraz się skończy po prostu tak, że się nie uda. Aaa!
You're just as useless as your deadbeat dad.
Jezu, dobra, ale byłam na granicy, na krawędzi byłam.
Hey, everyone!
Dobra, jest.
This guy mistreats his grandma!
Escape. Babka, co ty chcesz?
Feel my hands. They're ice cold.
Zimno, bidulko, kochana, już ci odkręcam ci.
Good. Now stop standing around.
Już ci odkręcam.
Ah, fresh off the press.
Ogrzewanko.
Worth every illegal penny.
Proszę bardzo, idę do naszego zioma. No i co będziemy mieć? 300 coś pieniążków. To może kupimy z tego, co oni od nas oczekują.
Ah, my reliable middleman. Emphasis on middle. I keep the top cut.
Tak, tak, to ja.
What's up, Eddie? You doing business or what?
<laughs> Robimy interesy, czy nie? Sprzedaj fałszywe, nie będziemy sobie owijać w bawełnę, powiedzmy od razu, o co nam
I've got some hot moolah burning a hole in my pocket.
Then call me Fireproof.
chodzi. Co tam palisz, powiedz, no.
Let's make a deal.
<laughs> Sprzedaj wszystko.
Here you go. All the funny money I got on me today.
Sprzedaj wszystko.
And that's how it's done.
No i 5 dyszek nam wpadło.
And if anyone asks, we never met.
Dobra, idziemy i zobaczymy do komputera, czy ja coś mogę kupić. Tutaj, tutaj. Tylko chciałabym jeszcze... Tak, to sobie schowamy.
Okej. Tu bym chciała kupić teraz tak, Dark Shop i chciałabym kupić... A o, to będziemy chyba koszulki robić, jak mamy mieć manekina. Klapki weźmy. I tutaj chcą od nas monitor za 360. To ja nie mam tyle pieniędzy. 310, 280. To może ten manekin będzie mnie stać? Tak. No dobra, no to zapłać.
Let's see what overpriced junk I can't live without today.
Chodźcie po dostawę. Ok, i tutaj mamy co? Tandetne klapki, to zaraz sobie jeszcze klapeczki zrobimy, żeby na kolejny dzień wystawić na sprzedaż. Ja nawet zamówiłam 2 kartony tych klapek. Dobra. Tutaj. Jezus, myślałam, że tu ktoś wchodzi. Ja cię kręcę, weź mi to. Zamknij to. I jaka schiza. Ale chyba jak jest już wieczór, to nie mogą przyjść, nie? Tak mi się wydaje. To też schowaj. Nie, nie chcę. Najwyżej ich z mopa walnę i tyle. Okej, dobra. I tu mamy tego manekina. Tego manekina. Dobra, niech on na razie stoi tu. Chociaż jest to tyczkę niebezpieczne. To sobie też schowajmy. Powinnam go schować do tego magazynu naszego. Ale no dobra, może słuchajcie, nie przyjdą, a zresztą jeszcze mamy zawsze parę sekund na to, żeby ten towar schować.
Precision, and just a hint of elegance.
Dobra, lecimy, moi drodzy, z klapkami.
Let's do this.
Wrócimy sobie, wybierzemy tak, wybierzemy logo. Kobuta. <laughs> Pumba. <laughs> Ja chcę Pumbę. Ja chcę Pumbę. I teraz kolor. Kolor różowy bym chciała. Taki ładny. Okej. No i robimy. Klapeczki. Różowe. Zielono. Sukces. Dobra. Odejdź z maszyny i odbierz podrobione klapki. Jakie tam podrobione? Przestańcie tam. Przestańcie, przestańcie. Okej.
If perfection had a price tag, well, this one's negotiable.
Tak, perfekcja. Perfekcja sama w sobie, jeżeli chodzi o te klapeczki. O, tutaj możemy jeszcze postawić. Patrzcie, jak ładnie, gustownie. 180 to zrobimy... Ojej. 190. Okej. Idę dalej robić klapeczki.
No.
A little color, a little magic, and a whole lot of plausible deniability.
I jeszcze raz. Jeszcze jedne różowe będą. A może wszystkie różowe zrobimy? <laughs> Wszystkie różowe. Czekajcie, muszę się pokręcić, bo już się zdrętwiałam. Dobra, daj klapi, klapi, klapi.
Looks real, feels real.
O Jezu, ściana.
Let's hope nobody looks too close. <laughs>
Ściana, ściana, ściana. Okej. Tak, to zrobimy jeszcze jedne różowe i te różowe będą w tym jednym tam, słuchajcie sobie, stałym miejscu. Ile tutaj jeszcze jest tych klapek? No, chyba jeszcze z dwie pary będę mogła zrobić. No, zobaczymy. Dobra. Różowiutkie, a potem były już niebieskie, pamiętam, że dla Ani robiłam. To zrobimy teraz zielone. Jeżeli chcecie jakiś konkretny kolor klapek, to dajcie mi znać w komentarzach, to oczywiście dla Was zrobię. No i dajcie mi znać, czy to ma być Kobuta, czy Pumba, czy co to ma być za firma.
If crime paid this well all the time, I'd call it a career.
Okej, tutaj mamy jeszcze różowiutkie, proszę bardzo. Tam mamy chyba też wieszak na to, że będziemy wieszać koszulki. Okej, i tak, ja bym sobie chciała cofnąć.
Time to make some alternative assets. The economy won't fix itself, you know.
Adidas, o, słuchajcie, możemy jeszcze Adidas zrobić. Adidas.
Did I ask you to turn up the heater?
Adidas będzie zielony.
I meant turn it down.
No, babcia coś tam gada znowu. Babcia do spania.
I haven't been this hot since Granddad was alive.
Puść. Okej. Słuchajcie, te klapki to się mega prosto robi.
<laughs> Turn off that heater.
<laughs> Tutaj chyba nic nie można zepsuć, bo to tak powoli idzie, że naprawdę.
Counterfeit? I prefer custom and limited edition.
Dobra, a i w ogóle my chyba na każde klapki musimy dać cenę, co nie? Tak mi się wydaje. Nie, 190. Aha, bo postawiłam tam, gdzie już były. Dobra. To 190.
Me calling louder or
Tutaj też
getting tired of waiting.
190. No i super. No i dobra. No i myślę, że my sobie możemy dzień zakończyć, tylko pójdziemy jeszcze do babci.
You deadhead, I'm calling you over.
Zobaczyć, co ona tam za gorąco jej teraz. Okej, babcia, ja gaszę telewizor.
It'll have to do.
Masz tutaj mandarynkę i do spania.
Genuinely, I can't wait to do customer service after this.
I do spania, babcia, tutaj. Nie, nie do wanny, tu do łóżka. <laughs> Zobacz, jakie ty tutaj masz jedzenie. Patrzcie, gierki od kurczaka, naleśniki, F, aby zakończyć dzień. Także słuchajcie, ja kończę dzień i na tym zakończymy też nasz odcinek.
And that, folks, is how you successfully avoid a 9
Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko, <laughs> cieplutko w tą zimną pogodę i pa, pa.